Mili Państwo, mamy dziś Dzień Bezpiecznego Kierowcy, bo w kalendarzu właśnie dzisiaj świętego Krzysztofa, tego olbrzyma, który według legendy przeniósł na własnych ramionach małego Jezusa przez nurt rozszalałej rzeki. Jeżeli spotkają dziś Państwo za kółkiem osoby prowadzące z odpowiednią prędkością, z zapiętymi pasami, skupione na drodze, nie kłócące się za kierownicą, nie dyskutujące o polityce, nie wysyłające SMS-ów w trakcie jazdy i nie malujące paznokci podczas prowadzenia samochodu, to zapamiętajcie Państwo taki niewątpliwie bardzo rzadki okaz. Złóżcie temu okazowi dzisiaj życzenia i pochwalcie za bezpieczną jazdę. Z cyklu Porady wakacyjne szerokim gestem czerpiemy z pomnikowej pracy pani Ireny Gumowskiej pod tytułem ABC Dobrego Wychowania, Warszawa 1969. Czytamy. Zawsze lepiej wziąć o połowę mniejszy bagaż niż się zamierzało i o połowę większą kwotę pieniędzy od pierwotnie zaplanowanej. I dalej. Umiarkowaną sumkę wraz z dokumentami warto nosić w woreczku zawieszonym dyskretnie na szyi. Ten bardzo archaiczny schowek jest najpewniejszy nawet w epoce radaru i telewizji. Dalej. Dobrze wychowany człowiek jest zawsze ubrany stosownie do okoliczności, a więc nie wejdzie do sklepu w kostiumie kąpielowym, nie wybierze się do kina, nie zasiądzie do rosołu w pensjonacie czy w restauracji bez koszuli. Podobnie jak nie będzie chodził po plaży w kapeluszu i w rękawiczkach. Każdy musi się zatroszczyć, by jego pakunek, nawet jeżeli jest to pudło tekturowe, był porządnie przewiązany sznurkiem. Nie papierowym, ale skórzanym paskiem. Nie wolno dopuścić, by paczka rozlatywała się w przedziale kolejowym, by ciekły z niej stłuczone jaja albo sok malinowy. Historia na 25 dzień lipca, ale jakaś ona nie teges dzisiaj. Oto bowiem w roku 1655 tego dnia, na sam początek potopu szwedzkiego w Ujściu, polskie pospolite ruszenie skapitulowało przed wojskami feldmarszałka Arwida Wittenberga. Pisał o tym w ten sposób historyk Józef Szujski. Pomimo przewagi liczebnej, pomimo obronnego stanowiska, zgromadzona w obozie pod Ujściem szlachta, spróbowawszy zaledwie harców z Wittenbergiem, wdała się w rokowania z towarzyszącym mu Hieronimem Radziejowskim, a 25 lipca przyjęła protektorat Karola Gustawa. W Ujściu, przypominam, że to 12 km na południe od Piły, w Ujściu są liczne pomniki i powstańca wielkopolskiego, i hutnika, nawet Władysława Jagiełły. Ujście ma także licznych obywateli honorowych, jest nim oczywiście również Jan Paweł II, o czym informuje tablica przed miejscowym kościołem. Tylko o tym jednym fakcie z roku 1655 dzięki któremu zresztą Ujście jeden, jedyny raz zapisało się w historii Polski, jakoś w tym miasteczku głucho, co z mieszanymi uczuciami przyjmuje Wiesław Kmicic-Kot.